Chcieliście jakiś dłuższy odcinek? No to macie. Na moim Instagramie zrobiłam Wam ankietę z pytaniem, czy ten cały zgromadzony fame na moim koncie mam odbierać teraz, czy może jednak zaczekać z tym do końca roku, tak jak planowałam. Znaczna większość zagłosowała, żebym otworzyła to wszystko już teraz, także no dzisiaj odcinek o tym. Ale jeszcze przed tym chciałabym coś powiedzieć o tym całym hacku Bufferly, bo krążą takie plotki, że ten program posiada jakieś wirusy, wgrywa jakieś filmy czy tam zdjęcia do komputera i kopia jakiegoś bitcoina. Ja ogólnie do końca nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Skontaktowała się ze mną również jedna osoba, która ma kontakt z tym całym dolo i w sumie ta osoba mnie poinformowała, że to wszystko nie jest prawdą, a no i dolo, a nie Deko. Żeby nikt w to nie mieszał mojego kochanego Dekusia. Ogólnie to wszystko zaczęło się chyba od tar, tak jak patrzyłam na screenach. Nie wiem w ogóle, co to miało na celu, czy zlikwidowanie tych wszystkich programów, czy coś takiego. Ktoś również przeskanował tego Bufferly jakimś swoim płatnym programem i w sumie żadnego wirusa nie wykryło. No jeśli chodzi o te wirusy, czy wgrywanie jakichś plików, no to nie ma na to jakichś szczególnie mocnych dowodów, że coś takiego faktycznie miało miejsce, więc nie wiem, możecie sobie wierzyć w co chcecie, ja nie mam nic do tego. Chcecie, to możecie sobie robić format całego komputera, jak się oczywiście boicie i wierzycie w to wszystko. Ja też nie mam za bardzo co o tym mówić, nawet w sumie nie chciałam nic nagrywać na ten temat, ale okej. Ale jeśli chodzi o tego haka, to raczej to już wszystko, co chciałam powiedzieć. Może w ogóle przejdziemy do filmu. Ogólnie do następnego poziomu brakuje mi pięć milionów, więc wbiję to na luzie. No i pierwsze oczywiście, od czego zaczniemy, to odpalenie boostera, więc pięć diamentów mnie to kosztuje, fajnie, super. Dzięki Max za grafa, czekam na pozdro od ciebie. No i teraz przyszedł czas na osiągnięcia. Dzięki za pozdro, Max. Czemu to mi się nie ładuje, halo? Pierwszym osiągnięciem będzie oczywiście V I P na siedemset trzydzieści dni, więc y, ja to sobie wszystko odbiorę. Ogólnie ja tych wszystkich osiągnięć mam około osiemdziesiąt, a nawet ponad osiemdziesiąt, więc to jest dosyć sporo. Jezu, te wszystkie osiągnięcia w ogóle tak strasznie lagują.
Ogólnie mogę też Wam powiedzieć, dlaczego nie odbieram tego wszystkiego pod koniec roku, tylko teraz. Wow, A W X U, dzięki za pozdro. Przepraszam, że kaleczę Twoją nazwę. Ogólnie ja nie wiem, co będzie pod koniec roku z tym M S P, bo jak wiecie, coś ma być z tym Flashem, że ma go usuwać, czy coś takiego, nie wiem. Przestanie być wspierany. A moviestarplanet działa właśnie na Flashu i oni by musieli przepisywać całą grę na silnik Unity i z tego, co mi wiadomo, to tam kogoś zatrudnili do tego, ale jakby ta osoba gdzieś tam napisała, że tak średnio się z nimi współpracuje i jakby oni nie są za bardzo zaangażowani w tą grę, czy coś takiego, znaczy przepisywanie tego wszystkiego. I ja nie wiem, co będzie wtedy z M S P i no chyba wolę to otworzyć jakby teraz. No i myślę, że też, że jakbym miała większy poziom, to gracze chętniej by mi pomagali, bo to chyba też trochę tak działa, że czym wyżej jesteś w high scores, tym więcej po prostu zyskujesz, a przynajmniej takie mam wrażenie. Jezu, w ogóle artbook. Ja miałam takiego artbooka z rozdaniem, nie wiem, czy pamiętacie. I w ogóle ktoś mi tego arta zgłosił i mi go usunęli i później mi go przywrócili i nie mam go w moich artbookach, nie? Także dzięki wielkie. Ja chciałam rozdanie zrobić tylko. No i została nam ostatnia zakładka, czyli zakupy. I tutaj mam wszystko zrobione, czyli będzie wszystko na diamentowo, więc raczej możemy brać się za otwieranie tego wszystkiego.
No i w końcu wszystko odebrałam, trochę to trwało i w ogóle zauważyłam tutaj, że mogę sobie szybko obliczyć, ile awards zdobyłam. Tu mamy wszystkie, czyli czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć, z tą kategorią mamy siedemdziesiąt siedem. No i w sumie zdobyłam sto trzy awardy i to jest dosyć sporo. Ogólnie ja przypominam, że gram tylko pół roku i jakby od samego początku konta nie otworzyłam nic. Kompletnie nic, nawet magazynu. W tym magazynie też dosyć dużo się tego uzbierało. W ogóle te filmy, w których występowałam, mnie rozbrajają, Boże. Do poziomu czterdziestego ósmego brakuje mi trochę ponad osiemset tysięcy, a z tego co wiem, to w magazynie mam jakieś dwa miliony, więc okej, i moje autografy piękne, mój Boże. No i nie pozostało mi w sumie nic innego, jak tylko to tworzyć. Powinnam wbić jakieś cztery miliony, chyba tak. O mój Boże. Wow, czterdziesty ósmy poziom, ale mega. No, nagrody takie, jakie widzicie. Do czterdziestego dziewiątego brakuje mi sześć milionów i ogólnie chciałabym wbić poziom pięćdziesiąty i na pewno mi się to uda. Boże, jestem już taka tego pewna, że o Boże. Przyszedł w końcu czas na skarbonkę i w skarbonce mam dwadzieścia jeden milionów. Eee, przepraszam bardzo, ale gdzie ty tam widzisz dwadzieścia jeden milionów? Co? Otworzymy sobie to. W ogóle kliknę sobie X-a, bo nie chcę mi się klikać na świnkę, tak jest po prostu szybciej. O Boże, jak mi zlagowało.
O mój Boże, mam pięćdziesiąty. O matko, jakie cudowne nagrody. Słyszeliście ten entuzjazm? O mój Boże. W końcu mam ten pięćdziesiąty poziom. Oj, nie tak dużo brakuje do pięćdziesiątego pierwszego. Myślałam, że wbiję trochę mniej tego fejmu, że będę miała na pasku jakieś sto trzydzieści, może pięć milionów, a mam sto czterdzieści dwa, więc jestem zaskoczona, ale w sumie pozytywnie. W ogóle łącznie z Awards, z tym całym magazynem i w ogóle jeszcze z tą skarbonką, razem tego fejmu dostałam około czterdzieści milionów, a w sumie dokładnie to była to taka liczba, jaką macie teraz na ekranie, czyli no prawie trzydzieści dziewięć, ale ja, wiecie, lubię zaokrąglać i no to jest sporo. Ogólnie w ogóle dzięki, że mi jakkolwiek pomagacie. Bardzo to doceniam, że wam się w ogóle chce i w sumie razem osiągnęliśmy ten pięćdziesiąty poziom, więc no nie wiem, po prostu wam dziękuję, nie? Nie odwdzięczę się wam wszystkim, ale no, <laughs> dzięki po prostu. Przynajmniej macie filmik z odbierania tego wszystkiego, więc buziaczki, kocham was, no i nie wiem, oki to pa!